No siema, siema, siema widzu, z tej strony Kalimbo 04. Dzisiaj jest odcinek z nowek kapsli z wymiany. Tym razem wymiana jest od użytkownika Samorai. Okna Samorai, więc tniemy. Dobra, cięcie na pewno będziemy. Dobra, tam laptop. W cięciu mamy tutaj takie kapsle widoczne na ekranie. Jest taki kapsel Cimej. Trafił jako pierwszy. Zubr. Nie taki polski po prostu zub, to zub czeski. Gradus. Tyskie tego akurat w odcinku tam z kapsli znalezisk mam tego kapsla, ale tego, że on w ładnym jest za to stanie. Nie jest przynajmniej zardzewiały. Nawet ładny stan jest. Bitburger, tak z widokiem gryla. Saigon Special coś takiego. To jest Wietnam akurat. Warsteiner Premium Verum Sierra Nevada. No i tego kapsla to co to jest? No akurat to jest kapsel od Kolex z nazwą Kolekcjonera Mardi. Tutaj macie nazwę Kolekcjonera i hashtag do Crown Capsa. Czyli no podam na ekranie tego numer Kolekcjonera. Kapsel Bazylisek to jest akurat chyba nie, w sumie nie, pierwszy raz tego kapsla na oczy widzę. Bo najwidoczniej jakieś gratisy dostałem. Bernard, Bohemian Ale Light to jest od chyba Lech to jest. Lech Free. No tego akurat nie mam w kolekcji. Lech Shandy. Lech taki. Zobacz koncerty w browarze But. Tego akurat mam w kolekcji, ale to są kapsle w sumie. Są trochę kaps. Tam jakieś bonusy da. Artura wiadomo, 10. No może nie wiadomo, ale jakiś procent dam tam z kilka kapsli. Bergkonig to z Austria chyba. Leffe. Sierra Nevada. Stany to są akurat. Leffe mamy. Stella Artois na przykład mam tutaj. Tyskiego na przykład mam, którego w kolekcji. To jest nowy nawet tyskie. Czonka różni tylko. To 1629 Hoegaarden Blanche Wit Porter. Kurw, jak tele...
Żywiec. Rec. Warka Strong. Warka Tatra mocne, przepraszam. Nie warka. Ale ta jest za to, jak w pięknym stanie ona jest. Nie mam jej. Mam ją w kolekcji, ale zardzewiałam, ale ta jest w porządnym stanie. Leffe. Rec. Harnaś tego kolekcji akurat nie mam. Garden Rosse. Żywiec marcowe. Żywiec Special. Ten akurat ładny jest. Żywiec Bok. Tatra Pils TS. To jest akurat stary kapsel. No, rocznik kapsli będzie podany. Też nie zapomniałem powiedzieć, jaki to kapsel, jaki rocznik, to w sumie podam, bo jest trochę ciekawych zdobyczy. Z 15-letnich, może nawet 20 może to. Kostriger twarz bier. Ciemne po prostu. Gosser, Naturradler, Porter, Łomża Export, Łomża Export miodowe. Tego Jon Brewery Serum. Pierwszy raz go widzę. Tej gwiazdki też w ogóle nie kojarzę. Nie no, nie. To są bonusy. Akurat. Specjal. Karmi Twist Off. Tego niedźwiadka też chyba pierwszy raz widzę. Tego nawet nie wybieram chyba. Ale chyba to są bonusy. Ale wystarczy, dobra. Ale mamy Okocim. Red. To jest Izrael. Gold Star Izrael. Tą Stellę akurat mam w kolekcji. W sumie ona może być dobra. Na wymiany. Czemu nie? Kapsel z egipski. Fajnie. Palm. Mytkos. Lasko. No i kolejny kapsel. Dostanie go akurat Artur Essence, ale nie wiem, który to Lasko mam w kolekcji. Jednego mam albo tego, albo tego z Lato Rock. Tego pierwszego. Z napisem legendarno słoweńsko piwo. Albo tego po prostu Lasko z Lato Rock. Ale chyba tego drugiego nie ma. Mamy. Sierra Nevada i Bira Biere Rudengau, coś takiego. Dobra, cięcie zrobię, żeby było lepsze ujęcie, czyli po prostu położone bez tych folii. Dobra, to był na tyle z wam odcinek z kolejnych kapsli. Spodobał wam, dobijmy w sumie pewnie 10 łapek. Naura.